Bo każdy chce nie biegać, a latać, byle tylko ziścić swe sny. Nie respektować zasad, chyba że ustalimy je my.
Witam. Rok szkolny rozkręcił się na dobre, więc dziś wrócimy do najtrudniejszej ze wszystkich szkół. Do szkoły życia. Zapraszam.
Asia Kacperska chodzi do pierwszej klasy o profilu matematyczno-fizycznym w jednym z liceów w Zamościu. Jeszcze w pierwszym semestrze zapowiadała się na świetną uczennicę, jednak od kilku miesięcy dzieje się z nią coś złego. Zupełnie nie radzi sobie z nauką.
Asiu, czy możemy chwilę porozmawiać?
Na zdrowie!
Antek, zamknij drzwi. Z drugiej strony. Antek, proszę się wyjść na zewnątrz. Dziękuję.
Jeśli chodzi o tę funkcję kwadratową, to ja jutro poprawię.
Chodzi nie tylko o to. Przejrzałam twoją kartkówkę. Nie zaliczyłaś.
I mówi jej to pani w cztery oczy? Cóż za marnotrawstwo potencjalnego poniżenia. Moja nauczycielka od matematyki rozdawała klasówki od najwyższej oceny do najniższej. I z perspektywy czasu uważam, że za to całe czekanie powinienem oprócz klasówki i pogardliwego spojrzenia dostawać żyletkę gratis.
Poza tym masz 3 jedynki z fizyki. Co się z tobą dzieje?
Nic naprawdę, tylko ostatnio zajmowałam się babcią.
Od tego są dorośli, ty masz się uczyć.
No tak, ale tata ma Saigon w pracy, a mama źle się czuje.
Został miesiąc do końca roku szkolnego.
Został miesiąc do końca roku, a koleżanka ma z fizyki 3 jedynki. Ja miałem z fizyki większy gangbang. Pała, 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 pała. Zanim się wrzesień skończył i mówiłem na to combo starter. Nie jest tak źle.
Za 2 tygodnie wystawiamy oceny.
Kurczę, wiedziałam, że mi nie odpuści. Ale na szczęście dała mi czas do końca tygodnia. Mam nadzieję, że nie zawiadomi rodziców, bo inaczej będę miała piekło w domu.
Nie rozumiem, co się z tą dziewczyną dzieje. Wcześniej nie miała takich problemów, a teraz jedynka za jedynką. Jak tak dalej pójdzie, będę musiała porozmawiać z jej rodzicami.
Po rozmowie z nauczycielką Asia już wie, że nie będzie mogła dłużej ukrywać swoich kłopotów szkolnych przed rodzicami. Szczególnie niepokoi ją reakcja ojca.
Co? No, ej, uśmiechnij się trochę. Trochę lepiej.
Zostaw mnie!
Jak uśmiechasz się sama, to wyglądasz jeszcze ładniej.
Odpieprz się.
Co się stało?
Ojciec Pitagorasa nie potrafił korzystać z prezerwatyw. To się stało.
Nic, zostaw mnie po prostu.
Ale co ci takiego zrobiłem?
Ty? Ty nic, ale ojciec mi zrobi. Teraz już chyba mnie zabije.
Jakie zabiję, daj spokój, poprawisz te klasówki i odpuści.
Ty go nie znasz, on jest wiecznie...
Tak, wiem, mój też jest wiecznie niezadowolony. Co bym nie zrobił, to dla niego za mało.
Antek odprowadza Asię do domu. Przy okazji chce jej złożyć propozycję.
Co chce od ciebie ta nauczycielka?
Nie wiem, czepia się mnie. Ale w ogóle dzięki za korki.
Spoko, nie ma sprawy. Ale zrobiłaś te wszystkie zadania w 15 minut. Ogarniasz tą geometrię. Co się dzieje?
Nie wiem, nie mogę się jakoś ostatnio skupić.
Poczekaj, aż będziesz miała zdalne na jednym laptopie z trójką rodzeństwa, młoda dama. To jest odcinek sprzed dobrych 10 lat, kiedy jeszcze nam wszystkim się wydawało, że leci z nami pilot.
Czemu nie możesz się skupić? Powinno być wszystko okej. Przecież ty to umiesz.
No tak, no nie wiem, nie mogę spać po prostu. Nie wiem, chyba mam jakiś problem.
Może wejdziemy do ciebie?
Słuchaj. Nie, dobra, następnym razem.
Ale na chwilę.
Nie, bo ojciec będzie się na mnie wydzierał, mam te jedynki.
Oj tam, ojciec, co?
Dobra, pa, pa, pa.
Ojciec. A, ale pamiętaj, bo jutrze robimy funkcję.
Tak, tak, dobra.
Asia spławia Antka, bo zauważa tatę, który zaparkował na ulicy. Nastolatka woli ukrywać swoją tajemnicę przed chłopakiem. Zaniepokojona idzie do domu.
Chryste, ojciec znowu jest pijany.
Bo on w przeciwieństwie do ciebie uwielbia matematykę, głównie procenty.
Asia wchodzi do mieszkania. Jest załamana, widząc jak ojciec pijany gra w piłkę z jej młodszym bratem. Mężczyzna od kilku miesięcy codziennie wraca do domu po alkoholu.
Raczyłaś się zjawić. Bierz się za miotłę i posprzątaj te skorupy. To chyba nie przerasta twojej uszkodzonej inteligencji.
Rozwaliliście wazon mamy.
I dobrze. Był obrzydliwy. Tylko takie bezguście jak twoja matka mogła go kupić.
Odczep się od niej!
No, ruchy. Chcesz, żeby wschodząca gwiazda futbolu nam się pokaleczyła?
Pomijając pewną szorstkość komunikacyjną, to jest najbardziej kulturalny alkoholik, jakiego w życiu widziałem. Biała koszula zamiast obrzyganego bezrękawnika.
Wybacz mi te chwile, kiedy byłem tak napierdolony.
Łycha z karawki zamiast golden locha z biedry.
Wybacz mi te chwile, kochana.
Poprawna polszczyzna zamiast bełkotu bez spółgłosek.
Wybacz mi te chwile, ale życiem byłem tak zmęczony.
A do tego chłop gra z synem w piłkę zamiast biczować go kablem od prodiża. Nie jest tak tragicznie.
Chcesz, żeby wschodząca gwiazda futbolu nam się pokaleczyła?
Spadł.
Coś ty powiedziała?
Słuchaj, tato, to nie ja, bez przerwy piję i demoluję dom.
Bo masz 16 lat i pełno jedynek do poprawienia, hello?
Słuchaj, gówniaro. Całe życie zapieprzam, żeby wam niczego nie brakowało. Flaki sobie wypruwam i ani odrobiny szacunku. Za to nie mam. Codziennie muszę użerać się z debilami w pracy.
I dzień w dzień z nimi pijesz.
Ja piję? Nie piję. A po pracy chciałbym się odstresować, pograć w piłkę z synem, wypić jednego drinka. Nie będzie mi córka mówiła, co mam robić.
Asia nie daje za wygraną.
Nie piję.
O, to już nie tylko w domu, ale na mieście też się zaprawiasz. Widziałam, jak wysiadałeś z samochodu. Zataczałeś się normalnie.
To się nazywa capoeira, młoda damo.
To nie jest takie hop siup zdemolować taki ogromny dom.
Już, synku, już gramy.
Przestań już pić, dobra?
Słuchaj, piję, bo muszę się ciągle użerać z tobą i z twoją matką. Głupie, leniwe i upierdliwe krowy. Troki i pomiotłe. No już. Gramy, synu.
Mimo zdenerwowania Asia próbuje się uczyć. Chce jutro zaliczyć fizykę i geometrię. Ma nadzieję, że jeśli jej się to uda, ojciec przestanie się na nią wściekać.
Ja się uczyć.
I robiłam zadania z matmy, dopóki mi nie przeszkodziłeś.
Ta, na telefonie te zadania rozwiązywałaś.
Daj mi wreszcie spokój!
Spokój, spokój. Spokoju to ja potrzebuję. A co z tego mam? No? No z tego mam tylko niewdzięczność.
Serio, jak na dziabniętego ten pan dysponuje perfekcyjną artykulacją. Zauważcie, on stwierdził, że zamiast spokoju ma tylko niewdzięczność. A mógł spokojnie powiedzieć, że kurwa niewdzięczny, kurwa, pierdolony, kurwa. Kulturka.
Następnego dnia Asia zostaje w szkole dłużej. Czeka, aż nauczycielka skończy sprawdzać jej klasówkę.
Dobrze, geometrię zaliczyłaś.
Uff.
Ale tylko 1/5 problemu się odpadła. Co z funkcjami?
Może jutro postaram się podejść.
A fizyka?
Nie wiem. Dziś pisałam. Nie mam jeszcze wyników.
Za to ja mam. Nie zaliczyłaś. Zostało ci jeszcze tylko jedno podejście. Czas zakończyć tą zabawę, Asiu. Chcę jutro widzieć twojego ojca.
Ale on jest w delegacji.
Ze swoim najlepszym kolegą Jankiem Walkerem.
Ale naprawdę jest... Jest codziennie pijany. Jak wraca do domu, to pije. Bez przerwy. Wydziera się na mnie. Nie mogę już spać, nie mogę się uczyć, nic nie mogę. Nie planowałam tego. Samo wyszło.
Niby szesnacha, a 60.
Po prostu nie mogłam tego w sobie dusić. Mam nadzieję, że rozmowa z nauczycielką coś pomoże.
Asiu, dlaczego mi wcześniej nie powiedziałaś?
Myśli pani, że to tak łatwo powiedzieć, że ma się ojca alkoholika, że matka tylko chodzi od kąta do kąta i ciągle płacze i nic z tym nie robi?
Ja wiem, że to jest trudne, ale jak mam ci pomóc, skoro ja o niczym nie wiem?
Teraz już pani wie, więc dalej, dalej śmigło gadżeta.
Po rozmowie z nauczycielką Asia jest zdenerwowana i przestraszona. Nie wie, czy dobrze zrobiła, mówiąc jej prawdę o tacie. Przed szkołą czeka na nią Antek. Chłopak stara się pocieszyć dziewczynę.
Nic się nie przejmuj, twój ojciec ćwiczy sztuki walki.
Czy to pani zamawiała ekspresowe korki z matmy?
Przestań się wygłupiać.
I co znowu?
Nic.
Nie zaliczyłaś? To nie koniec świata, zaliczysz jutro. No dobra, chodź. Chodź, bierzemy się za fizykę.
Zostaw mnie! Od się w końcu ode mnie! To moje sprawy i moje zasrane życie! Przestań kręcić!
No ale co ty ode mnie chcesz? Co ja ci takiego zrobiłem?
Zrozumiałam, że bez sensu się na niego wydzieram. Przecież Antek nic nie zrobił.
Zrozumiałam, że jest jedyną osobą, która się mną interesuje.
Co ona się tak denerwuje? Niezaliczony sprawdzian to nie koniec świata.
Najwyraźniej nigdy w życiu nie miałeś ciotersa.
Godzinę później Asia po rozmowie z Antkiem wraca do domu. Jest wciąż przerażona. Nie wie, jak powiedzieć tacie, że nauczycielka wzywa go do szkoły na rozmowę.
Mocno, ostrzej, ostrzej, ostrzej. Tak, musisz być najlepszy. <laughs> No i co, zaliczyłaś coś?
Antka. Ja chcę zobaczyć, jak on się zmienia w Hulka.
Tak, to znaczy nie do końca.
Jak to nie do końca? No albo zaliczyłaś, albo nie. Albo jesteś rozgarnięta, albo jesteś głupia. Dawaj, synu.
Tato, wychowawczyni chce cię jutro widzieć.
Gdzie?
W Avengersach. Uwielbiam tego gościa.
Proszę iść do kuchni i przynieś mi lód. W końcu się do czegoś przydasz. No już, masz. Nie ma cię. Co ta gówniara sobie wyobraża, żeby tak pyskować? Dla mnie jest tylko jednym wielkim chodzącym problemem. Ja nie mam czasu, żeby chodzić do szkoły, bo muszę pracować.
W tym domu to najwięcej pracuje wątroba. Chyba mamy ojca roku.
Następnego dnia tata Asi jednak pojawia się w szkole. Jest odmieniony. Próbuje zrobić dobre wrażenie na wychowawczyni córki.
Niech mi pan wybaczy, ale jeżeli ja dostaję takie sygnały od ucznia, mam obowiązek to sprawdzić.
No dobrze, dobrze, ale jakie sygnały?
Asia twierdzi, że pan nadużywa alkoholu.
Co? Ona coś takiego powiedziała?
Asia jeszcze nie wie, że jej głowa potrafi wykręcić się o 180 stopni, ale jeszcze dziś się dowie.
Że ja naprawdę się o nią martwię. No, pani sobie wyobraża, co dziecko musi mieć w głowie, żeby coś tak absurdalnego wymyślić.
Z roku na rok uczniowie wymyślają coraz lepsze wymówki, ale takiego kłamstwa po Asi się nie spodziewałam.
Widzicie, możemy się z tego śmiać, ale to są naprawdę bardzo trudne sytuacje. Pamiętam, że kiedyś na koloniach przyszedł do mnie taki jeden chłopak, który zawsze był podejrzanie labilny i mówi do mnie: Panie Maćku, bo wie pan, to wszystko przez to, że mój ojciec... Mówię, co twój ojciec? No bo mój ojciec... No powiedz, nie wstydź się, wszystko zostaje między nami. No bo mój ojciec woli alkohol ode mnie. Byłem trochę w szoku, ale spojrzałem na niego i mówię, cycu?
Czy ona zwariowała, żeby takie rzeczy opowiadać nauczycielce? Już ja się z nią policzę. Ja jej tego nie podaruję.
Dziękuję, że pan przyszedł.
Ależ to ja dziękuję, że pani tak troszczy się o moje dziecko i cieszę się, że wyjaśniliśmy to przykre dla mnie nieporozumienie.
Nieporozumienie?
Porozmawiamy w domu. Zrobiła ze mnie pijaka i damskiego boksera. Naprawdę musiałem się powstrzymać. Gdyby nie to, że nauczycielka wciąż tu była, to chyba by Maśce przyłożył.
Tata Asi rozumie, że we wszechświecie musi panować równowaga. Jeśli dziewczyna ma jedynki w szkole, To nie będzie miała w szczęce.
Ty nic nie rozumiesz.
Nie rozumiem, bo mi nie mówisz.
Czego ci nie mówię?
A skąd mam wiedzieć, czego mi nie mówisz, skoro mi nie mówisz?
Kwadratowa rozmowa.
Aśka, zachowujesz się dziwnie. Albo płaczesz, albo rzucasz się na mnie z pięściami.
Innymi słowy, Asia jest zupełnie normalną, zdrową kobietą.
Asia, ale dlaczego to zrobiłaś?
Mamo, ja już nie mam jak żyć w tym domu. Naprawdę chciałabym normalnie, a tylko jest awantura i przez cały czas to samo.
Córeczko, wiesz co teraz będzie?
Tak, pan Jackowski będzie miał bardzo pracowity weekend.
Cały czas chciałam, żeby był spokój w domu i brałam wszystkie winy na siebie.
Mamo, ale ty nie jesteś niczemu winna, rozumiesz? To on niszczy nam życie.
Ale dlaczego? Dlaczego opowiadałaś obcym o tym, co się dzieje w naszym domu? Asia to dobre dziecko,
Ale?
ale nie powinna nikomu obcemu opowiadać o naszych problemach rodzinnych.
Do domu wraca wściekły ojciec.
Proszę ciebie, zrozum to.
Jestem pijakiem, tak?
Tak! Oprócz wody nic cię nie interesuje.
Ona ma 16 lat i nie odróżnia wody od łychy? Co oni robią na godzinie wychowawczej?
Zamknij się, niby przeze mnie nie możesz się uczyć, tak?
A przez kogo?
Przez siebie. Przez twój debilizm. I do tego powinnaś się przyznać nauczycielce, że jesteś taką debilką, że nawet durnej geometrii nie jesteś w stanie sobie przyswoić.
Teraz będziesz nas bił, tak? Bo już dręczenie psychiczne ci nie wystarcza.
Należało się jednej i drugiej.
A teraz tak bardziej serio. Dla takich typów jak on jest specjalne miejsce w niebie. W piekle. Specjalne miejsce w piekle. Naprawdę, damscy bokserzy i osoby znęcające się nad zwierzętami to takie dwie grupy ludzi, które jako szatan z chęcią resocjalizowałbym penisem owiniętym drutem kolczastym, wcierając w rany gruboziarnistą jodowaną sól morską marki Prymat. Prymat to mogła być wasza reklama.
Tak, ojciec jest jedyną normalną osobą w tym domu, która może się wygłupiać, a wy ciągle tylko jęczycie.
On jest fajny tylko dla ciebie i tylko wtedy, kiedy napije się whisky.
Każdy facet pije whisky na od stresa.
Przez młodego przemawia Jezus.
Spakujemy walizki i tak sobie pójdziemy? Bez pieniędzy, bez niczego?
No, ale zobacz, możemy przecież pójść do babci albo wynajmiemy coś.
Córeczko, ale z czego będziemy żyć? No pomyśl, z czego?
Ale przecież jesteś po studiach. Możesz pójść do pracy.
Uczucie głębokiego lęku, przekonanie o własnej bezradności, wahania nastroju, somatyzacja emocji, 2 + 2 równa się zespół bitych kobiet. Ten zespół gra agresywny hardcore.
Asia tłumaczy bratu, że nie ma racji.
Jak ty masz ten plecak, no? Będziesz miał krzywe plecy.
Trudno. Czego chcesz ode mnie i od ojca?
Czemu ty jesteś po jego stronie?
Nie rozumiesz, kupił mi kosmiczne korki, kupił mi piłkę, a ty się ciągle jego czepiasz. Odczep się od niego.
Zostaw mnie!
Innymi słowy, ojciec traktuje młodego jak PiS społeczeństwo. Tylko on ma na tyle przyzwoitości, że robi to za własne pieniądze.
Weź się odwal ode mnie.
Zakochałeś się w nim?
Uspokójcie się, uspokójcie się. Zapraszam państwa na pokład. Ruszamy wprawdzie z minimalnym opóźnieniem, ale kapitan dołoży wszelkich starań, żeby to opóźnienie nadrobić.
Ty jesteś pijany.
Kiedy idę do kasy na stacji benzynowej trzeźwy, to zaczynam płakać.
Zrozpaczona i przerażona Asia wraca do domu. Błaga mamę, żeby coś zrobiła, bo pijany ojciec wsiadł do samochodu i wiezie Pawła do szkoły. Boi się, że wydarzy się tragedia.
Tata zawiózł Pawła do szkoły, jest totalnie pijany.
Ale to niemożliwe, tata nigdy nie prowadzi po alkoholu.
Jak to nie prowadzi, mamo? On jest zawsze po alkoholu, no.
Córeczko, coś ci się na pewno wydawało.
Oczywiście, że wydawało. To nie była żytnia, tylko żinga.
Wypluj te słowa i więcej na mnie nie krzycz, jestem twoją matką. Szybciutko do szkoły, marsz! Już! I wracaj o godzinie 14 na obiad, punktualnie bądź.
O 14? Niektórzy moi uczniowie mają lekcję do 19:30. Pani mamo, będzie dobrze, jak ona wróci przed brzaskiem.
Zdenerwowana i zmęczona Asia dobiega do szkoły. Widzi Pawła siedzącego spokojnie na ławce i rozmawiającego z kolegą.
Nic ci się nie stało?
A co miało mi się stać? Ojciec odwoził mnie do szkoły jak zwykle. Jakbyś nie była taka głupia, ciebie też by odwiózł.
O hej, Aśka, coś się stało?
Ojciec odwiózł Pawła do szkoły.
To chyba normalne.
Ale on przez 20 minut trąbił na zakaz wjazdu.
Pił do śniadania, rozumiesz?
Jak to pił do śniadania? Co ty gadasz?
Pił, rozumiesz? On jest ciągle pijany. Widziałam, jak prowadzi po pijanemu.
Ale wiesz, czym to grozi? Nie możesz tego tak zostawić. Przecież on może trafić za kratki. Albo może kogoś zabić.
Szansa, że to będzie grupa zakonnic, jest stosunkowo niewielka, więc zdecydowanie nie powinien jeździć na bani. Ale a nuż?
Jeśli tego nie zrobisz, on wyląduje w więzieniu. Musisz.
Myślisz, że to coś pomoże?
Zobaczymy. Musisz najpierw zadzwonić na policję.
Po odwiezieniu syna ojciec Asi wraca samochodem do domu. Mężczyzna jest tak pijany, że z trudem wysiada z auta.
No, Ale nie widzicie panowie, że ja się śpieszę?
Dokumenty.
No ja naprawdę nie mam czasu z panami rozmawiać w tej chwili. Co to za kraj, żeby porządnych obywateli tak pod domem nachodzić?
Ten pan jeszcze nie wie, że za parę lat będzie w ramach weryfikacji izolacji machał policji przez okno, ale my żyjemy w cudownych czasach. Gdybym wam 10 lat temu powiedział, że będziecie machali policji przez okno, żeby potwierdzić to, że jesteście w domu, to byście powiedzieli, że głupi jestem, nie?
Awantura przed naszym domem? Boże, co on wyprawia? Nie dość, że znęca się nad nami, to jeszcze kłóci się z obcymi.
Ale niech się pan uspokoi, bo będziemy zmuszeni. Pojedziemy na komendę, wyjaśnimy sobie. Spokojnie.
Niczego nie będę wyjaśniał.
Niech pan nie pogarsza sobie sytuacji swojej.
Proszę.
Jak tylko wyjaśnię sprawę, to ja już się policzę z tą durną babą.
Skoro umie pan tak dobrze liczyć, to może niech pan pomoże Asi z matmą?
Będziesz miała ochrzan niezły.
Co? O czym ty mówisz?
O czym ja mówię? O tym, że wsypałaś ojca.
Ja?
Tak ty.
Proszę, co ty w ogóle robisz? Zostaw! Przeze mnie chociaż nikt kogo nie potrąci. Daj mi to!
Nie! Co się dzieje? Paweł, co ty robisz?
Jestem konfrontacyjny i naburmuszony. Jak głos mi zacznie skrzypieć jak klapa od sedesu, to chyba zaczynam dojrzewać, mamo.
Tata Asi został zatrzymany za jazdę w stanie nietrzeźwym po raz pierwszy. Straci prawo jazdy, ale nie trafi do więzienia.
Uratował dupę. Dosłownie.
Teraz już wiem, że postępowałem źle i z żoną, i z córką. Ale jak człowiek pije alkohol, to nie kontroluje swoich odruchów, reakcji, emocji. Tego, że postępowałem źle, już jestem pewien. Dlatego już nigdy nie wezmę alkoholu do ust.
Ten odcinek miał delikatnie przygnębiające zabarwienie. No ale teraz to już przesadzili.
Teraz mogę się uczyć. Poprawiłam już wszystkie swoje oceny. Antek też bardzo mi pomógł. Naprawdę, gdyby nie on, bym chyba sobie nie poradziła. I chyba coś zaiskrzyło między nami.
I to już niestety koniec tej fascynującej przygody w świecie szkoły życia. A dzięki temu odcinkowi znamy nowy, odlotowy zespół.
Każdy chce nie biegać, a latać, byle tylko ziścić swe sny.
No, ogłoszenia parafialne. Kochani, pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, jeżeli film wam się podobał, a także zapraszam was na mój Instagram, gdzie możecie znaleźć pełno instagramowych śmieci, więc polecam. Ja chyba nie za bardzo umiem social media. I to na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w następny poniedziałek o 17:00.